Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Świadomość zwierząt i inwentarza domowego jako zwierzaki domowe w chińskiej kulturze pogłębia się. Przykładem jest tutaj tego ten, nawet bym nie powiedział ekskluzywny, ale taki zwykły sklep zoologiczny ze zwierzakami. Znam go, bo często tutaj bywam z tego tytułu, że robię rozpoznanie. Jednym z gałęzi moich obsługi jednego z klientów jest karma zwierzęca dla psów. Także e, obserwując tutaj, to jest bardzo ładnie przedstawione w tym e, zwierzyńcu, sklepie. Te zwierzaki są na sprzedaż, to są rasowe koty, rasowe pieski, e, rasowe cokolwiek tam jest. Widzicie, w środku stoi filtr do powietrza. Dbają o te zwierzaki, akurat jesteśmy w okresie sprzątania i czyszczenia. Widzę, te zwierzaki się rotują, kupują ludzie te e, pieski i te, i te kotki. Ceny są horrendalne, od tysiąca dolarów wzwyż. No to jest miejsce dla średniej klasy, to nie jest miejsce dla y, y, zwykłego zjadacza chleba. Dodatkowo zaobserwowałem, poprawiło się, nie tyle poprawiło się, co właściwie y, zaopatrzenie w żywność, karmę, kosmetyki, wszelkiego rodzaju um, dobroci dla zwierzaków się bardzo poprawiła i no, właściwie rozrosła się ogromnie w, w inwentarzu, inwentaryzacji tych wszystkich sklepów, czy to są drogie sklepy, czy to są tanie sklepy, widać te brandy. Dominują brandy oczywiście zachodnie, dominują amerykańskie brandy, niemieckie brandy, od żwirków skończywszy na, na karmie. Jak widzicie, te zwierzaki tutaj są wesołe, zabawowe, śpiące, zadbane są, to jest bardzo czyste miejsce. Coraz więcej się widuje takich czystych miejsc dbających o zwierzaki. Przy okazji można zobaczyć, posiadają i wody, i mleka, i napoje, i witaminy specjalnie dla kotów. A to jest ciekawostka, kiedyś jeszcze tego nie było. Francuska firma, tutaj znajomi e, sprzedają takie specjalne mleko, takie, nie wiem, czy to jest w ogóle mleko, to jest chyba taki jakiś produkt mlekopodobny, ale wysokobiałkowy dla małych zwierzaków. Także wybór e, jest bardzo dobry. Tidy Cats to są żwirki. Amerykanie przebojem <laughs> zdobyli e, mieszankę piasku z cementem. Ceny są horrendalne, tam trzydzieści chyba dolarów za takie opakowanie czegoś takiego. Dodatkowo kontenery do przewożenia psów, przenoszenia psów, kontenery do, dla psów do zabawy w domu. Także oferują Chińczycy naprawdę gamę towarów i produktów. Poza kotami, pieskami są i również, nie wiem, co to są chomiki chyba, chomiki albo mysz domowa. Nie znam się na tych zwierzakach aż tak dobrze. Widziałem też jeże tutaj, jeżyki. Jeżyki tutaj występują, jeże grzy, występują po lasach, dużo ich jest. Są dosyć popularne z małymi dzieciakami, wszelkiego rodzaju jaszczurki.
Dodam, że poza takimi na otwartym powietrzu sklepami ze zwierzakami jest dużo właśnie tego typu w galeriach, które trafiają do średniej klasy pracującej, dolnej średniej klasy pracującej, oferujące i konfekcje, i zabawki, i wszelkiego rodzaju gadżety, bo ta klasa ma coraz więcej pieniędzy do wydania i dużo dodatkowo jeszcze trzeba dodać jest konsumentów z grupy samotnych, samotnych singli, czy to kobiet, czy to mężczyzn, którzy wybrali czy to życie na singla i na co dzień spędzają czas ze swoim zwierzakiem poprzez wożenie w wózkach, noszenie w plecakach, kupowanie im specjalnej odzieży, specjalne plecaki, specjalne torby. Często widać je na ulicach eksponowane, tak jak tutaj widzicie, z okienkami, tornistry, torby. Nawet widziałem w sklepie L V tego typu gadżety. To cudowna sprawa, cudowne źródło dochodu, jak i również rozwój dla wielu marek, marek praktycznie, które nie są znane powiedzmy na świecie, ale mogą stać się bardzo szybko znane w Chinach, z tego tytułu, że cenowo czy jakościowo, jak europejskie niektóre marki, rozwijają się szybko i są bardzo, jakby to powiedzieć, stopień zaufania do marek europejskich czy do amerykańskich jest bardzo wysoki, szczególnie gdy się popatrzy na te zwierzaki. O, tutaj pani właśnie czyści, sprząta. Dużo kupujących, dużo zwiedzających, a ludzie kupują sobie herbatę, napój jakiś, siedzą, oglądają zwierzaki. Niektórych stać, niektórych nie stać. Dodam, że wcześniej, dwa dni temu widziałem białego labradora. Nie, to jest labrador, to jest Jimao, czyli to jest Golden Retriever, a teraz już mają takiego złotego. Ten kociak tu jest prześliczny, ale kosztuje straszne pieniądze, chyba trzynaście tysięcy juanów, to jest jakieś dwa tysiące dolarów. Bardzo zadbane, bardzo czyste. Lecą cały czas reklamy na beamach, na telewizorach nad głową, także cały czas jest ta, ta świadomość, samowiedza, dokształcanie obecnych klientów. Bazy klienckiej jest na wysokim poziomie. To jest ogromny, to jest skok gigantyczny, jeśli chodzi o kulturę żywego inwentarza czy milusińskich. A ja tutaj sobie herbatę akurat popijam. Milusińskich, podejścia do milusińskich przez Chińczyków, co jest bardzo pozytywnym aspektem, szczególnie dzieci. No, dzieci już, to już jest nowe pokolenie, inaczej podchodzi do, do zwierzaków, już nie podchodzi do nich jako e, drugiej klasy stworzeń na ziemi, ale podchodzi jako prawdopodobnie do członków, jak do członków rodziny, dba o nich, e, nadaje im imiona, spędza dużo wolnego czasu, no i też sprzedaje fortuny, wydaje fortuny na te zwierzaki. E, Lubię ten sklep z tego tytułu, że raz, że sprzedajemy tutaj nasze produkty, a dwa, że jest bardzo czysty, bardzo zadbany. No i jest w galerii handlowej, można sobie wypić herbatę, zjeść, zjeść kino, to znaczy oglądać kino i tak dalej. Tyle na tyle. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Pozdrawiam rodaków w Polsce, na świecie i wszechświecie. Dziękuję za oglądanie.